Dzień dobry Państwu, Paulina Wysoczańska, partner w Polskiej Grupie Doradczo-Restrukturyzacyjnej i administrator grupy na Facebooku o tej samej nazwie. Z tarczą czy na tarczy? To pytanie nie dotyczy tylko przedsiębiorców, ale także każdego zwykłego obywatela. Dlaczego? Na to pytanie odpowie mój dzisiejszy gość, pani mecenas Katarzyna Gabrysiak, adwokat specjalizujący się w zakresie prawa cywilnego, rodzinnego, gospodarczego oraz w sprawach z zakresu prawa bankowego. Dzień dobry pani mecenas.
Dzień dobry.
Pani mecenas, występuje pani w imieniu klientów pozywanych przez banki i parabanki. Jakie są najczęstsze problemy, z którymi zgłaszają się do pani pożyczkobiorcy?
W pierwszej kolejności należałoby podzielić te problemy na dwie kategorie pożyczkobiorców. Pierwszą kategorią są osoby, które zaciągnęły kredyt indeksowany lub denominowany do waluty obcej, czyli w przeważającym wypadku są to tak zwani frankowicze. Do naszej kancelarii zgłaszają się osoby, które mniej więcej w latach 2005-2008 zaciągnęły kredyt, który był waloryzowany do waluty obcej i najczęściej był to właśnie frank szwajcarski. Problem tych osób dzisiaj polega na tym, że kurs waluty, który był zastosowany do wypłaty kredytu, był znacznie niższy od kursu, który obowiązuje teraz, czyli kursu, według którego spłacają oni kredyt. Ta różnica jest dla nich bardzo dotkliwie odczuwalna. Ci klienci czują się oszukani, ponieważ doradcy finansowi czy pracownicy banków nie przekazywali w tamtych czasach rzetelnych i precyzyjnych informacji o ryzyku kursowym czy ryzyku zaciągania kredytu waloryzowanego do innej waluty. Skutek jest taki, że rata kredytu na przestrzeni tych kilkunastu lat wzrosła o 50%, a niekiedy nawet o 100% w stosunku do raty kredytu, która obowiązywała na początku po rozpoczęciu jego wpłaty. Tym samym te kredyty mocno wzrosły i koszty tych kredytów dla niektórych osób są już nieakceptowalne, bo nie są w stanie ich spłacić. Na szczęście obecnie uznano przez sądy zostało, że mechanizmy stosowane przez banki są niedozwolone, co pozwala w niektórych wypadkach unieważnić całą umowę kredytową albo w innych ustalić, że kredyt ten od początku nie powinien być waloryzowany do waluty obcej. Pozwala to na odzyskanie często znacznych sum nadpłaconych przez klientów przez ostatnie lata spłacania kredytów. Natomiast druga kategoria osób, która korzysta z naszej pomocy, to są tak zwani pożyczkobiorcy kredytów złotowych chwilówek. Również przychodzą do nas klienci, którzy mają kredyty bankowe w złotówkach, natomiast nie są one chwilówkami. Klienci trafiający do kancelarii to z reguły osoby, które mają już problemy ze spłatą tych kredytów, potrzebują pomocy w zakresie restrukturyzacji kredytu lub obrony w istniejącym już procesie sądowym. Z reguły intencją tych osób jest, aby wstrzymać na pewien czas windykację, co pozwoli im na uzyskanie dodatkowych środków na dokonanie spłaty albo odroczenie płatności czy zmniejszenie wysokości spłacanych rat. W większości takich spraw udaje się też znacząco obniżyć kwotę zobowiązania, a niekiedy rozłożyć spłatę tej zmniejszonej już należności na dogodne raty płatne miesięcznie.
Rozumiem. Na co w takim razie powinniśmy zwracać szczególną uwagę przy podpisywaniu umowy kredytu czy też pożyczki?
Szanowni Państwo, najczęściej zauważamy nadużycia pożyczkodawców w tak zwanych chwilówkach. Bardzo często umowy tego rodzaju nie zawierają wszystkich elementów, które są wymagane ustawą o tak zwanym kredycie konsumenckim. Dotyczy to podstawowych obowiązków informacyjnych dla konsumentów. Niemniej najczęściej problemy są związane z wprowadzaniem zawyżonych opłat i zawyżonych prowizji. Opłaty za ubezpieczenie często są bardzo zawyżone. Najczęściej te elementy okazują się być dodatkowym, nieuzasadnionym zyskiem pożyczkodawców. Czasami opłaty dodatkowe są praktycznie równe jak wartość udzielonej pożyczki. Natomiast w umowach kredytów bankowych problemem okazują się być zawyżone prowizje, które czasami sięgają nawet 30 czy 40% wartości udzielonego kredytu.
Na bazie Pani doświadczeń, jak banki oraz inne instytucje udzielające pożyczek, między innymi parabanki, reagują na złożenie do nich reklamacji dotyczących powyższych kwestii?
W przypadku wniosków o restrukturyzację kredytu bywają różne reakcje. Niekiedy pożyczkodawcy zgadzają się na rozłożenie długu na dodatkowe raty czy na odroczenie płatności. Gorzej wygląda to w przypadku długów, które są mocno przeterminowane i w takich sprawach pożyczkodawcy często nie są skorzy już do ustępstw na rzecz dłużników, szczególnie kiedy mają tytuł wykonawczy i sprawa została skierowana do egzekucji. Natomiast w przypadku zakwestionowania wysokości niektórych opłat dodatkowych, podmioty te zazwyczaj trzymają się mocno swojego stanowiska, nie uwzględniają reklamacji, bo nie chcą się pozbawić tego dodatkowego zysku, który sobie zapewniły właśnie tymi niedozwolonymi postanowieniami. Uwzględnienie zresztą takiego zarzutu przez pożyczkodawcę mogłoby się rozejść, bo poszłaby fama często w internecie, na Facebooku, co mogłoby doprowadzić do lawinowego wnoszenia reklamacji przez inne osoby, do czego banki i parabanki nie chcą dopuścić.
A proszę powiedzieć, jakie jest prawdopodobieństwo, że złożenie pozwu w sądzie pozwoli uzyskać zwrot niesłusznie pobranych opłat?
Proszę Państwa, niezbędna jest analiza indywidualna każdej sprawy. Każda umowa zazwyczaj jest w jakimś stopniu inna od poprzednio analizowanej przez nas. Tak więc w każdej sprawie trzeba przeanalizować wszystkie dokumenty, zarówno umowę, jak i regulaminy i wszystkie załączniki, które zostały podpisane przez pożyczkobiorcę. Fakt zawyżenia opłaty ustalamy zawsze w oparciu o obliczenie kosztów pozaodsetkowych kredytów i porównanie, takie stosunkowe porównanie opłat, które trzeba wnieść do wysokości faktycznie udzielonego kredytu. Oczywiście decyduje również rodzaj umowy oraz rodzaj zastosowanych opłat. Inaczej bowiem trzeba ocenić kredyty bankowe, a inaczej tak zwane chwilówki. Podobnie należy oceniać opłaty wymienione wprost w przepisach prawa, jak na przykład prowizje, a inaczej innego rodzaju opłaty, które ukształtowały się już w praktyce działalności pożyczkodawców i nie są w ustawie wprost wymienione. W praktyce, w postępowaniu sądowym udaje się często obniżyć lub w ogóle wyeliminować niektóre rodzaje opłat czy prowizji. Jest to realna pomoc dla klienta, którego zadłużenie może dzięki temu znacznie zmaleć. Bardzo często spotykam się ze sprawami, w których wierzyciele dochodzą od dłużników zapłaty niespłaconego kredytu, lecz dochodzona kwota obejmuje w znacznej większości właśnie niespłacone opłaty. I nierzadko zdarza się, że prawidłowe zakwestionowanie takich opłat prowadzi do zupełnego oddalenia powództwa lub oddalenia go w przeważającej części.
Czy jeśli mamy wypowiedzianą umowę kredytu lub rozpoczęto wobec dłużnika postępowanie sądowe i wydano nakaz zapłaty, to czy na tym etapie można jeszcze uchronić się od konsekwencji?
Jak najbardziej tak. Niezbędne jest jednak zaskarżenie nakazu zapłaty w ustawowym terminie 14 dni, liczonym od dnia doręczenia nakazu wraz z pozwem pozwanemu. Pozwoli to na przeprowadzenie całego postępowania sądowego i podniesienie odpowiednich zarzutów do zapisów umowy kredytu lub pożyczki. Już na tym etapie trzeba podjąć obronę przed roszczeniami pożyczkodawców, gdyż po uprawomocnieniu niezaskarżonego nakazu zapłaty na obronę już jest za późno. Wtedy pożyczkodawcy będą zobowiązani do spłaty nawet tych długów, które obejmują niedozwolone opłaty, a które można było wyeliminować na etapie postępowania sądowego. I z tego miejsca uczulam, aby nigdy nie ignorować żadnych pism sądowych, które trafiają do pożyczkobiorców. Z reguły pisma takie wyznaczają terminy, dość krótkie terminy na dokonanie czynności procesowych w sprawie, a ich niedokonanie może spowodować bardzo duże problemy.
No tak, warto pilnować korespondencji. <laughs> Pani mecenas, w dniu 13 maja bieżącego roku Sąd Najwyższy uwzględnił skargę nadzwyczajną wniesioną przez prokuratora generalnego i uchylił w całości zaskarżony nakaz zapłaty.
Dokładnie.
Proszę powiedzieć, jakie znaczenie ma ten wyrok dla osób, które wzięły kredyt lub pożyczkę obciążoną wysokimi opłatami?
Przede wszystkim powinno cieszyć, że instytucja skargi nadzwyczajnej, która została wprowadzona do naszego porządku prawnego nie tak dawno temu, przynosi oczekiwane rezultaty dla osób, które zostały pokrzywdzone orzeczeniem sądem i już nie mają żadnych instrumentów do wzruszenia tego orzeczenia. Przedmiotowy wyrok ugruntowuje pogląd dotyczący poprzedniego stanu prawnego, którego obowiązywał do 31 grudnia 2015 roku w zakresie odsetek za opóźnienie i potwierdza, że niedopuszczalne było kształtowanie wartości takich odsetek przez kredytodawców w wysokości wyższej niż odsetki maksymalne. Myślę, że jest to dobra wiadomość dla tych wszystkich osób, które są obciążone zadłużeniem powstałym przed 1 stycznia 2016 i dług ten właśnie powiązany jest z niedozwolonym zawyżeniem wartości odsetek za opóźnienie. Daje to dodatkowy argument w sporach z nieuczciwymi pożyczkodawcami. Chciałabym jeszcze zwrócić na jeden bardzo istotny aspekt tej sprawy, mianowicie przepisy procedury cywilnej, zarówno przed nowelizacją z listopada 2019 roku, jak i obecnie stanowią, że nakaz zapłaty w postępowaniu upominawczym nie powinien być wydany przez sąd w sytuacji, gdy roszczenie powoda jest oczywiście bezzasadne. Oczywiście dotyczy to bezzasadności również częściowej, jak i całkowitej roszczenia. W omawianej sprawie, na kanwie której zostało wydane to orzeczenie przez Sąd Najwyższy wydane w maju, sąd wydał nakaz zapłaty zasądzający na rzecz powoda odsetki w wysokości przekraczającej dopuszczalny ustawowy limit, mimo że na podstawie dokumentów mógł zweryfikować, czy doszło do nadużycia. To dowodzi jednak, że pożyczkobiorcy, których dług trafia do sądu, nie mogą liczyć tylko na sąd na weryfikację tych nadużyć. W tej sytuacji konieczne jest, aby profesjonalista zweryfikował każdą umowę, każde wezwanie i jeżeli trafi sprawa do sądu, a pożyczkobiorca otrzyma nakaz zapłaty, aby jak najszybciej można było działać we współpracy z fachowcami, bo tylko oni są w stanie ocenić, czy w danej sprawie są argumenty i w jaki sposób z tych argumentów skorzystać w obronie przed nieuczciwymi pożyczkodawcami.
Pani mecenas, bardzo dziękuję za wyczerpujące odpowiedzi i czas, który nam Pani poświęciła. Państwa serdecznie zapraszam. Jeśli ktoś z Państwa chciałby zweryfikować swoje umowy kredytowe, można się z nami kontaktować. Wszystkie dane kontaktowe są na końcu filmu. I zapraszam również na grupę dyskusyjną na Facebooku Polska Grupa Doradczo-Restrukturyzacyjna, a także na naszą stronę internetową. Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję bardzo.